Kowalski, no weźcie się ogarnijcie. Ona nie jest wami zainteresowana.
Właśnie, ile to już razy proponowała ci tylko przyjaźń?
16 razy i pół. Bo ostatnio zagłuszyłem ją swoim szlochem. Ale tym razem będzie zupełnie inaczej. Gdyż bowiem, albowiem wynalazłem miłosny love laser!
Idź się lecz.
To jest dynamiczna sytuacja w zależności od
Ten pierwszy Tylko moja leć, kochano.
medal w historii drużynowej rywalizacji podczas Mistrzostw Świata w lotach narciarskich.
Leć!
Kamil Stoch.
Leć!
I teraz metry, metry, metry zyskania w powietrzu.
Leć, leć, leć! Leć, kochano, jeszcze, jeszcze! Jeszcze, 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 jeszcze!
Jest, a więc wyjeżdżamy ze srebrnym i brązowym.
Dlaczego te kurczaki są inne? Bo są popieprzone czarnym pieprzem. Lay's Max. Nowe oblicze kurczaka.
Pierdol się. Pierdol się. Pierdol się.
Idę z nim. Dosyć tego marudzenia i ciągłego, nieustannego nierobienia nic. Ja chcę wreszcie spróbować. Nie, zapomnij.
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie chcę ten.
A kto prowadził wóz?
Chorąży, bo powiedział tak, ja mówię.
A z jakiej racji kurwa daje się wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Ja powiedziałem, że...
Jest kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać. Jakim kurwa, zobacz co narobiłeś.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz kurwa nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę.
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Tak. To kurwa człowiek dba bardziej jako żonę kurwa ten sprzęt, a kurwa przyjdzie on tego.
Hej ty, w chuja walisz? Nie taka kurwa była umowa. Ja miałem wziąć, a ty miałeś mi zwrócić wolność. To taki z ciebie catch and release? Złap i wypuść, tak? Ni chuja kurwa. Tak się nie będziemy bawić. Kusowniku pierdolony!
Ronaldzie Weasley to Leviosa. Leviosa. A.
Macie to pistolet na kartofle. Tu się psika lakierem do włosów, podgrzewa zapalniczką i ziemniak leci 800 km na godzinę. Macie tu lakier i zapalniczki. Tylko ostrożnie, raz się postrzeliłem, zajebiście boli. Dlaczego nie wzięliśmy normalnej broni? Chcesz trafić do pierdla? Nie spieprzcie akcji. Rozkaz. Czy was pogięło? Zdejmijcie opaski z oczu. Tylko nie zgubcie, to moje skarpety do hokeja.
We deserve respect.
Ted, shut up.
Fine.
200 się należą. Spierdalaj. Spoko.
No nie, raczej nie.
Nobody can match my skill and my power!
The hell was that? Shut the fuck up! Hey, is everything okay?
Billy tripped over his feet. I don't know.
Billy, you clumsy little fuck. All right, you guys have fun.
Thanks, love you, Dad.
Tag your
But I want it now!